W Polsce trwają prace nad trwałym nośnikiem, właściwie nad standardem trwałego nośnika. Co to jest trwały nośnik i do czego może służyć?
Trwały nośnik istnieje i funkcjonuje na rynku, także na rynku finansowym. Jest to po prostu materiał, na którym przekazywana jest informacja. Może to być płyta CD, może być to zwykły dokument papierowy, może być to pendrive czy karta pamięci, może być to narzędzie typu poczta elektroniczna. I tego typu rozwiązania funkcjonują jako trwały nośnik, natomiast w chwili obecnej mówi się o tym, że trwały nośnik powinien zapewniać odpowiednie warunki oczekiwane przez regulatora i to jest jakby te spektrum, na temat którego w tej chwili trwają prace i rozmowy, jeśli chodzi o sektor bankowy i regulatora, który ma pewne oczekiwania w tym zakresie.
Chodzi też chyba o to, żeby na tym trwałym nośniku nie można było dokonywać zmian, które są zmianami nieuprawnionymi. Na przykład na papierze można pewne rzeczy zrobić, sfałszować. Natomiast jeżeli chodzi o trwały nośnik, to takie rzeczy, takie działania są niemożliwe.
Tak. Jeśli chodzi o cechy trwałego nośnika, to głównym celem i podnoszonymi kwestiami w zakresie jego cech jest jego jakby niezaprzeczalność i możliwość uzyskania w czasie, nie tylko w kwestii samej informacji przekazywanej w momencie, kiedy dotyczy to naszego klienta, ale także w późniejszym czasie określonym odpowiednimi regulacjami, ale także z możliwością udowodnienia, że nie została ta informacja zmieniona od czasu pierwotnego jej przekazania. I to są cechy, które są oczekiwane od trwałego nośnika, jeśli chodzi o instytucję finansową.
Mówi Pan na początku o informacjach, które wysyłają banki do klientów, na przykład informacje o tym, co się działo na koncie, tak? Czyli informacje o przelewach, które były wykonywane, o płatnościach, które dokonywał. To wszystko będzie teraz dostępne dla klienta w sposób jak gdyby niezaprzeczalny dzięki właśnie trwałemu nośnikowi.
Tu należy, tak jak powiedziałem, rozgraniczyć. To znaczy mówimy o grupie dokumentów, które są dokumentami publicznymi, jak tabele prowizji, jak oferty. Tego typu dokumenty są w bankach tak zwanymi dokumentami publicznymi, które są dedykowane dla grupy bądź całości klientów. No, są też dokumenty prywatne, które są dedykowane wprost do danego klienta, no i one jakby w tym momencie też są spersonalizowane i mogą być w ten sposób znakowane i udostępniane klientom zarówno przez ich interfejsy, które mają do klientów, czyli bankowość elektroniczną, czy też dedykowane strony, gdzie te informacje klient może zweryfikować, przejrzeć, sprawdzić, jeśli chodzi o to, co było do niego dostarczane w czasie oraz zweryfikować, czy one nie zostały zmienione.
Czyli będzie można na przykład sprawdzić, czy bank nie podwyższył jakiejś prowizji w danym punkcie, czy nie wprowadził jakiejś opłaty i jeżeli tak, to kiedy to zrobił.
Tak, mówimy o tym, że jeżeli taka tabela prowizji została klientowi dostarczona w ramach bankowości elektronicznej do jego skrzynki W momencie, kiedy bank zdecydował się na zmiany w tej tabeli prowizji i one dotyczyły danego klienta, no to klient nie ma obowiązku przytrzymywać tych informacji u siebie. Natomiast musi mieć możliwość zweryfikowania w czasie, czy faktycznie, jeżeli ma wątpliwość po roku, dwóch, czy te stawki, które były mu wtedy obiecywane, czy przyznane, dalej funkcjonują, czy on faktycznie ma tak rozliczane swoje transakcje i swoje środki na rachunku. Klient musi mieć możliwość zweryfikowania tej tabeli, czy ona faktycznie się od tego czasu nie zmieniła.
I jeszcze jedno pytanie. Odporność na cyberzagrożenia, na cyberataki.
No to jest troszeczkę to, co wspomniałem. Sama jakby specyfika technologii blockchainowych opartych o blokach w sieci rozproszonej, no powoduje to, że nie mając scentralizowanego komputera nie można zaatakować jednego miejsca. Można zaatakować poszczególne komputery w sieci, natomiast ta informacja dalej będzie istniała w pozostałych komputerach, no i praktycznie przy dużej sieci blockchainowej taki atak nie jest w praktyce możliwy. To zresztą też możemy już takie doświadczenia zaobserwować w niektórych krajach europejskich, na przykład Estonia, Grecja, administracja państwowa już nawet korzysta z technologii blockchainowej, przy czym na przykład Estonii były przypadki, gdzie część węzłów zostało zaatakowane i zhakowane, natomiast no, blockchain dalej funkcjonował, te węzły były odtwarzane i tutaj ta technologia jak najbardziej się w tym zakresie broni.
Czyli trwały nośnik będzie także ważny w relacjach obywatel-państwo. Księgi wieczyste, sposób głosowania, głosowanie na posłów do parlamentu.
No, tu wydaje się, że ta technologia zarówno dla sektora finansowego, jak i dla właśnie administracji państwowej jest bardzo dobrym rozwiązaniem do wielorakich zastosowań. Tak jak pan wspomniał, można sobie wyobrazić, że w administracji państwowej, czy to do głosowań, czy do przekazywania informacji, czy realizacji usług w relacji administracja państwowa, klient, klient administracja państwowa, jakby transparentność i niezaprzeczalność tych usług jest bardzo ważna. Więc tutaj jak najbardziej ta technologia się nadaje i per analogia mówimy też o tych samych warunkach czy tych samych cechach, jeśli chodzi o sektor finansowy, gdzie no oczywiście ta relacja transparentności, niezaprzeczalności w relacji z klientem jest no, wartością nadrzędną.